Hej! Ja jestem Martyna. Zabawa. Zabawa. Dzisiaj będę otwierać cały kalendarz adwentowy Barbie. W środku są dwadzieścia cztery niespodzianki, w tym lalka, a wśród nich ubranka idealne na Sylwestra, także myślę, że Angela będzie zachwycona. Jest taka opcja, że w kolejnym odcinku to Angela będzie otwierała kalendarz adwentowy Barbie, ale musicie zostawić dwadzieścia tysięcy łapek w górę i subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Tutaj niby prezencik, niby Wigilia, a tutaj no, jakaś imprezka się szykuje. Gdzie one się tak wystylizowały? Na pasterkę czy na Sylwestra? Zobaczcie, nawet Barbie tutaj trzyma pieska, bo pieski w Sylwestra bardzo się boją petard i tych wszystkich huków i dziwnych dźwięków są przerażone, więc trzeba je tulić i, i chronić przed tym hałasem, a niestety najlepiej po prostu zrezygnować z petard. Dobra, lecimy z pierwszym okienkiem. Cieszę się, że lalka jest pierwsza, bo tutaj jest wielki napis dwadzieścia cztery. Myślałam, że lalka jest ostatnia i kto ubierałby te wszystkie dodatki? O, chyba nie Angela. Angela to będzie, wiecie, otwierać kolejny kalendarz, jeśli zostawicie pod tym filmem dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Lala idzie na pierwszy ogień. Dzień dobry, dzień dobry. A co tu pani w stroju kąpielowym? Toż to środek zimy jest.
To nie strój kąpielowy, tylko body. Witam wszystkich. Dzień dobry, drodzy widzowie. Martyna Zabawa. Ja jestem Barbie. Otwieraj ten kalendarz, bo muszę przyszykować doskonały outfit na pasterkę.
Aha, czyli jednak.
No a co ty myślałaś?
No nie wiem, że na Sylwestra takie tutaj cekiny, brokaty, błyszczące rzeczy, to, to nie wiem, czy to na pasterkę tak.
Ja jestem Barbie i muszę robić szał wszędzie. Otwieraj te okienka, ja sobie popatrzę.
Dobra, jedynka już otwarta, więc lecimy z dwójeczką. Ale nie z taką dwójeczką. Wyświntuchy. Bardzo ciężko otwiera się te okienka. Solidny kawałek kartonu. Kryje na pewno jakieś skarby. O, zobaczcie, to chyba ta spódniczka. Albo ta spódniczka.
Dawaj tę spódniczkę. Body idealnie pasuje do takiej spódniczki. A tak w ogóle, nawet jakby to był strój kąpielowy, to nie we wszystkich krajach na święta jest zimno. Są miejsca, w których jest tak ciepło, że można cały rok chodzić w stroju kąpielowym. I nie ma w tym nic dziwnego.
Słuchajcie, dzięki temu kalendarzowi to ja mam umiejętność cofania się w czasie. Patrzcie, tutaj jest trzeciego grudnia, a, a dzisiaj jest już trochę późniejszy dzień, ale, ale dla mnie w tym momencie trzeci. Także polecam otwierać kalendarze adwentowe z opóźnieniem, jeśli chcecie cofnąć się w czasie. Nie no, chyba pójdę po jakieś nożyczki. To chyba najbrzydziej otwarte okienko adwentowe ever. Ale nieważne, przynajmniej się udało. Ale łatwo nie było. Tu mamy takie mm, pantofelki.
To nie pantofelki, tylko szpilki. Dancing shoes, dancing shoes, o, o. Dancing shoes, dancing shoes, o, o.
W czwórkę wlatuję od razu z nożyczkami, nie będę narażać swoich paznokci. Mmm, kopertówka. Tak, proszę Państwa, to jest tak zwana kopertówka, czyli najbardziej bezsensowna torebka, jaka istnieje moim zdaniem, bo po prostu trzeba ją trzymać cały czas w ręce. Jedyne co robi, to fajnie wygląda, ale nie można jej sobie przewiesić na ramieniu, na nodze, nigdzie, nigdzie po prostu trzeba cały czas trzymać w ręce. Nawet nie wiem, jak Barbie miałaby ją złapać. Prezentacja. Barbie, trzymaj swoją kopertówkę. No piękne buciki. Wybaczcie mi ten brutalizm, ale z moimi paznokciami nie ma opcji po prostu na otw- oj, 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 na otwarcie tego kartonu. Ale proszę, proszę. No jakie oksy.
Jak wyglądam?
E, wiesz co, trochę krzywo ci się założyły.
He? Nie, dobrze jest.
Nie, serio, trochę krzywo.
Jesteś po prostu zazdrosna. O moje piękne nowe oksy.
No po prostu umieram z zazdrości. Co kryje numer? Ojojoj, mam nadzieję, że tutaj nie rozcięłam nic. Mmm, no póki co najfajniejsza rzecz jak dla mnie. Bardzo gustowna bluzeczka, topik z kokardą.
Topik? Gustowny topik? Gdzie?
Proszę bardzo. Leć się przebrać, a ja otwieram kolejne okienka.
No to lecę.
W tamtą stronę.
Okej.
siódmego grudnia. Naprawdę. O, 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 o. Zobaczcie, jaki pocieszny piesek. To jest chyba szczeniak.
Uwielbiam szczeniaczki. Daj pogłaskać. O, rozkoszny. Nazwę go... Yy, yy, Karmel. Tak, to idealne imię dla niego, bo ma karmelowy kolor. Albo tofi? Tofi czy karmel? Pomóżcie mi się zdecydować. Jeśli macie pieska, to piszcie jego imię w komentarzu.
Wjeżdżam w ósmego grudnia. No nie, ten odcinek to jest najbrzydsze otwieranie kalendarza adwentowego po prostu, jakie kiedykolwiek widział YouTube. O, i proszę, spadł mi tu jakiś but z innego okienka, chyba siedemnastego. Cholipcia. Ale za to w ósmym okienku mamy taką piękną opaskę z kokardką.
Dawaj mi ją! Ej, Martyna, jak się nosi taką opaskę? Coś takiego? Bo wydaje mi się, że wygląda super!
E, nie, wiesz co, musisz jeszcze tak tutaj... O, teraz jest sztos.
Dzięki, dzięki. Idę zrobić fotkę na Insta.
Dziewiąte okienko jest takie długie. Może tu się uda bez nożyczek? Bardzo szczerze wątpię. O, nie no, całe palce sobie poharatam. A to co? Ej, to jest balon.
No co, Sylwester już niedługo. Trzeba zacząć dmuchać balony.
Ale mówiłaś, że to outfit na pasterkę.
I ty w to uwierzyłaś? Takie ubrania na pasterkę do kościoła? Martyna, weź ty się zastanów. Oczywiście, że chodzi o Sylwestra. Wii!
Dziesiąte okienko i, i chyba muszę urwać komuś rękę. Mam nadzieję, że nie będzie bolało. Chyba, chyba mnie to będzie bardziej bolało. Może nawet urwę sobie rękę, nie tutaj koleżance. Pomogłam sobie nożyczkami. Czy to jest folia termiczna, czy amelinium? Pamiętajcie, jeśli chcecie, żeby kolejny kalendarz adwentowy Barbie otworzyła Angela, to musicie zostawić dużo łapek w górę. Uuu, ale rockowe rury. No, powiem wam, że prezentują się super. Sama bym chciała chodzić w takich spodniach.
Jestem gwiazdą rocka! Uuu!
I jedenastego grudnia. Słuchajcie, to nie jest otwieranie kalendarza adwentowego, tylko skrobanie go po prostu. Normalnie praca rzemieślnicza, ale to pewnie przez to, że mam długie paznokcie. Jakbym miała krótsze, to może by to szło łatwiej. Kolejne szpilki.
Sia la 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 la. Upsi!
O, zobaczcie, jaki słodki kotek, jaki puszysty i przemilutki. No niestety, nie, też mi się to nie podoba, co ja robię teraz w tym momencie. Oj, ale innej opcji nie ma. Mm, pięknie zapakowany prezent, ale nie wiem, czy ja nie spakowałam lepiej prezentów. Jeśli chcecie zobaczyć, jak pakowałam prezenty dla Miss Agi, to obczajcie mój ostatni film, w którym pakowałam wielki, wielki, naprawdę ogromny prezent dla Miss Agi. Co przyniesie trzynastka? Och, dzisiaj mamy akurat piątek trzynastego, czyli otwieram to w idealny dzień. Oj, co to jest jakieś? To wygląda jak przyrząd taki dla doktora.
Posłuchać pani rytmu serca? To jest super naszyjnik na podryw. Wyobraźcie sobie taką scenkę. Ja będę Barbie, a ty, Martyna, weź nożyczki i udawaj, że są Kenem.
No dobra.
Mm, cześć Ken, słuchaj, mam tutaj takie lekarskie nauszniki i już z daleka słyszę, że twoje serce na mój widok bije puk, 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 puk. Kurczę, coś w mojej wyobraźni wyglądało to lepiej.
czternastego grudnia Barbie z pieskiem, z tofi czy karmelem? No właśnie sama nie wiem. Dla mnie chyba bardziej tofi, takie szybkie, krótkie, dźwięczne i słodkie. Ach, zobaczcie, jak to wygląda. W ogóle wcisnęłam palec w głowę Barbie. Wygląda to naprawdę podejrzanie. A czyżby tu była kurteczka do zestawu?
Jest szałowa!
Teraz piętnaste okienko, a mam nadzieję, że wszyscy doskonale wiecie, co oznacza piętnaste okienko. Że teraz w tym momencie wszyscy, którzy jeszcze tego nie zrobili, zostawiają łapkę w górę. Dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki, naprawdę.
Bardzo mi miło, jak zostawiacie łapki w górę, bo wtedy widzę, że podobają wam się moje filmy i mi się chce nagrywać więcej. A to co?
No jak to co? Nadajnik G P S, multimedialny zegarek i różowy warkocz związany tak, żeby przypominał bransoletkę, a tak naprawdę w każdej chwili mogę doczepić sobie różowe pasemko.
Szesnastka. Otwórz się! Ja mam nadzieję, że wy naprawdę widzicie to, że to jest po prostu niemożliwe do otwarcia i muszę po prostu robić to w taki obrzydliwy sposób.
Miau! Kiciuś! No i mam kolejny dylemat. Jak go nazwać? Puszek czy kłębuszek? Jeśli macie kota, piszcie, jak się nazywa. Może mi coś podpowiecie. Miau!
Okienko numer siedemnaście jest puste, ale to są chyba te buty, które mi tu wypadły. Barbie, jak ty chodzisz na takich wysokich szpilach, to ja nie mam pojęcia.
Normalnie. Easy peasy.
Czas na ogromniaste osiemnaste okno. Sorry dziewczyny, naprawdę przepraszam, nie chciałam. To jest piękna, długa, tiulowa spódniczka. Mmm, cudna. Chyba najładniejsze ubranko dla Barbie, jakie w życiu widziałam.
To jest spódnica na każdą okazję. Na Wigilię, na Sylwestra, nawet na pasterkę. Może po prostu nie zdejmę już jej do końca stycznia.
O, a może zrobię tutaj taki cheat, małe oszustewko i zamiast otwierać dziewiętnaste okienko, otworzyłam dwudzieste drugie. A w środku jest wąż boa. To się nazywa szyk i elegancja. A teraz wybaczcie, idę na bal. Dobra, Barbie sobie tam baluje, a mi się spodobało takie otwieranie okienek nie po kolei, więc teraz lecę z dwudziestką. Staram się... O, oj! Barbie nie żartowała z tym różowym pasemkiem. Trochę zakręcone. Czy to się prezentuje dobrze? Pozostawiam już to do waszej oceny. Cofam się do dziewiętnastego okienka, ale tak będzie chyba łatwiej. W dziewiętnastym okienku mamy piękną, kryształową koronę.
Zawsze marzyłam o tym, żeby zostać księżniczką.
Kolejne okienko. O! Jakiś naszyjnik.
Martyna, wydaje mi się, że coś tutaj nie gra, że coś pomyliłaś.
Nie, na pewno nie. Wszystko leży jak ulał.
Nie, no naprawdę jestem prawie że pewna, że, że to powinno być na odwrót.
Co ty gadasz? O, wow, teraz to ma sens. Niech pani księżniczka mi wybaczy ten błąd.
Wybaczam.
Tutaj nie wiem, które to jest okienko, ale zobaczcie, jaki piękny pierścionek z literką B jak Barbie, ale nie jest raczej dla Barbie, trochę za duży, ale mi chyba pasuje.
No, przynajmniej coś mam z tego kalendarza dla siebie, a nie wszystko dla Barbie. Kolejne okienko i, i nie pamiętam, które to było, pewnie jakieś dwudzieste pierwsze. I mamy tu w końcu torebkę, którą można nosić, bo ma sznurek. I, i to bardzo długi, więc można ją nosić naprawdę na wiele sposobów. Na szyi, w dłoni, na ramieniu, jak papugę, na skos. To mój ulubiony sposób, bo wiem, że nigdzie nie zgubię torebki. No i na nodze oczywiście. Cały kalendarz jest już otwarty i to dosłownie. Zobaczcie, jaki zrobiłam tu bałagan, aż mi trochę wstyd, jednak nie patrzcie, nie patrzcie, proszę.
A ja teraz serio już lecę na bal księżniczek. Wy za to możecie obejrzeć tutaj poprzedni film, a tutaj jeszcze inny film. A po środku tutaj możecie kliknąć subskrypcję. I koniecznie zostawcie dużo łapek w górę, jeśli chcecie, żeby w kolejnym odcinku to Angela otworzyła kalendarz adwentowy. Ja przyznam szczerze, że jestem wielką fanką Angeli i, i bardzo bym chciała, żeby otworzyła taki kalendarz. Więc na balu powiem wszystkim księżniczkom, żeby klikały łapki w górę też. Pa, pa!